Zrobił ci małą analizę, to jego praca.
Was a little analytical. That's what he does.
Nic w tym złego.
Come on, he's not that bad. You see, that's where you're wrong.
Po co bym się z nią żenił, gdybym wiedział, że jest lesbijką?
Why would I marry her if I thought on any level that she was a lesbian?
I don't know. Maybe you wanted your marriage to fail.
Może chciałeś rozpadu tego małżeństwa?
Why? Why would I?
Dlaczego?
Why?
Dlaczego?
Why?
Dlaczego?
Why? Why?
Nie wiem.
I don't know. Maybe low self-esteem.
Może masz niskie poczucie własnej wartości?
Maybe to compensate for overshadowing a sibling.
Może chciałeś zrekompensować rodzeństwu to, że żyło w twoim cieniu?
Maybe you...
Go back to that sibling.
Co z tym rodzeństwem?
Well, I don't know.
Nie wiem.
I mean, it's conceivable that you wanted to sabotage your marriage so that the sibling would feel like less of a failure in the eyes of the parents.
Spaprałeś sobie małżeństwo, żeby ktoś z rodzeństwa wypadł lepiej w oczach rodziców.
That's ridiculous.
Nie ponoszę winy za jej porażki.
I don't feel guilty for her failures.
Oh, so you think I'm a failure?
Więc jestem ofermą?
Isn't he good?
Yeah. No, that's not what I was saying.
You know what? I mean, all these years I thought you were on my side, but maybe what you were doing was sucking up to Mom and Dad so they'd keep liking you better.
Nie to chciałem powiedzieć. Myślałam, że trzymasz moją stronę, a ty podlizywałeś się rodzicom.
Hey, I married a lesbian to make you look good.
Poślubiłem lesbijkę, żeby cię dowartościować.
You're right. I mean, you're right.
Masz rację.
It wasn't just the Weebles, but it was the Weeble Play Palace.
Więc tu nie chodzi o same wańki-wstańki, ale o domek dla nich.
And the Weebles cruise ship, which had this little lifeboat for the Weebles to wobble in.
I o statek z łodzią ratunkową, w której te lalki się kołysały.
That's tough, tough stuff.
Ciężka sprawa.
Come on, Phoebes. We're gonna catch that movie.
Chodź, zbieramy się do kina.
We gotta get going.
Okay. Feel better, Rachel.
Trzymaj się, Rachel.
Phoebes, we're gonna be late.
Spóźnimy się.
Okay. Listen, thanks for everything, Ron.
Dzięki za wszystko.
No problem.
Nie ma sprawy.
Listen, guys, it was great seeing you again.
Fajnie było was znów zobaczyć.
Mon, easy on those cookies, okay?
Monika, uważaj z tymi ciasteczkami.
Remember, just food.
Pamiętaj, to tylko jedzenie, nie miłość.
They're not love.
Hate that guy.
Nienawidzę go.
Good night, you guys.
Dobranoc.
Oh, look, it's the woman we ordered.
O, kobieta, którą zamówiliśmy.
Hey, can we help?
Możemy w czymś pomóc?
Ah, no, thanks. I'm just waiting for Joey Tribbiani.
Nie, dzięki. Czekam na Joey'ego Tribbiani.
I'm Joey Tribbiani.
To ja.
Oh, no, not you.
Chodzi o tego starszego.
Big Joey. Oh, my God.
Boże, fajniejszy niż na zdjęciach.
You're so much cuter than your pictures. <laughs> I'm Ronnie.
Jestem Ronnie.
Cheese nip?
Chrupki serowe?
Joey's having an embolism, but I'd go for a dip, you know.
Joey ma zator mózgu. Ale ja chętnie.
Now, you see, most people, when their pets pass on, they want them sort of laid out like they're sleeping.
Większość ludzi chce, żeby ich zwierzęta po śmierci wyglądały jak we śnie.
But occasionally you get your person who wants them in a pose, like chasing their tail
Ale są tacy, którym zależy na pozie. Na przykład gonitwa za ogonem.
or jumping to catch a frisbee.
Albo łapanie frisbee.
Joey, if I go first, I want to be looking for my keys.
Ja będę jako szukający kluczy.
Good one.
Hey, Joe.
Hey, Dad, <laughs> Ronnie's here.
Przyszła Roni.
Hi.
Hey.
Hey.
Hello, babe.
Skarbie.
What are you doing here?
Co ty tu robisz?
Oh, well, you left
Zostawiłeś u mnie perukę, a jutro możesz jej potrzebować.
you could need it tomorrow for your meet.
Thank you.
Dzięki. Kto ma ochotę zagrać w kulki?
So, who's up for a big game of kerplunk?
Look, I
Nie